Siemano, siemano, z tej strony Walczi i zapraszam was do oglądania trzeciego odcinka God of War trzy Remaster. Przed chwilą pokonaliśmy jednego z pierwszych naszych przeciwników, jednego z bogów, Posejdona, a teraz wraz z Gają ruszamy ku Zeusowi na Olimp. No i dotarliśmy.
Co chcesz uczynić, ojcze? Nie wolno ci się dłużej kryć za spódnicą Ateny!
Atena nie żyje przez trawiący cię gniew, Kratosie. Cóż jeszcze zniszczysz?
Wymknąłem się ze szponów śmierci. Siostry losu nie mają mnie we władaniu. A ty zginiesz, zanim skończy się dzień. Nareszcie dokona się moja zemsta!
Nieznośny bachorze! Dość już twej bezczelności!
No i co się wydarzy? Myślę, że Kratos da mu radę. Uuu. To się nazywa pierdolnięcie. Kratos z kłopotami.
Gajo! Dłużej już się nie utrzymam!
Jeśli ci pomogę, oboje przegramy. Już teraz Zeus wygrywa.
Ocaliłaś mnie od śmierci, tylko po to, żeby zniszczyć Zeusa!
Ocaliłam cię, byś służył tytanom.
Nie odbieraj mi zemsty!
Słuchaj uważnie, Kratosie. Byłeś niczym więcej, tylko pionkiem. Nie zajmuj się już losem Zeusa. To nasza wojna, nie twoja.
Ale chamskie podejście.
Gajo!
No i zostaliśmy wydymani porządnie przez tytanów.
Wiodłem żywot wojownika. Zginąłem jako Bóg. Ponosząc ostateczną ofiarę, nie odzyskałem spokoju. Ja dokonam zniszczenia Olimpu. Dokonam mojej zemsty.
No i to jest to, co mniej więcej mówiłem w pierwszym odcinku, o co w ogóle chodziło. No Kratos stracił sam, zabijając żonę i córkę. No i o, o to wszystko obwinia Olimp. No i tak jak widzimy, no nie będzie tak kolorowo, że będziemy mieli od razu cały pasek życia, magii. Muszą nas obedrzeć ze skóry do zera. Bo to by było oczywiście być zbyt proste. Magii nie mamy już wcale. Jeszcze chyba, o ile dobrze pamiętam, raz nas trafią na życie. Tak jak myślałem. A nie, to niby wszystkie kule, które będą nam potrzebne do ulepszenia naszych broni. Tak, wyczyścili nam do zera. No i tak poobijani, zdradzeni, trafiamy do Królestwa Hadesa. Czy możemy teraz jeszcze interakcję? Jeszcze nie. Zdradzeni, opluci, wyrzuci.
Jeszcze nie koniec, Zeusie.
Ale Kratos, nie podajemy się.
Bramy Hadesu nie powstrzymają mnie!
Śmierć nie powstrzyma tych, którzy mają cel, Kratosie.
Ateno?
Tęskniłam, Spartiato.
Ja... ja nie...
Poświęciłam się, ratując Zeusa, dzięki temu stałam się inną osobą.
Nadal jednak wyglądasz jak bogini.
Pozory często wiodą na manowce.
Dzieciom Olimpu też nie można wierzyć.
Być może, lecz pamiętaj, że zginęłam od twojego ostrza.
To Zeus miał od niego zginąć. Mów szybko, nie mam czasu.
My rozmawiamy, a tam wzmaga się wojna o Olimp. Cała ludzkość cierpi.
Niech cierpią. Śmierć Zeusa. Tylko ona się liczy.
Zeus nie podda się tak łatwo jak Ares. Aby zniszczyć cały boski ród, musisz odnaleźć źródło jego mocy. Potężny ogień Olimpu.
Kiedyś poświęciłaś życie, by ocalić Zeusa, a teraz pragniesz jego zguby? Co spowodowało tę zmianę?
Ujrzałam prawdę, której wcześniej nie dostrzegałam.
Być może dzięki temu znowu mi zaufasz. A oto słynne ostrza wygnania. Poprowadzą cię one w podróży po ogień. Pamiętaj, dopóki rządzi Zeus, nie ma żadnej nadziei dla ludzkości. Zniszcz ogień, Kratosie, a cała potęga Olimpu zatrzęsie się w posadach.
Ostrza wygnania. Te ostrza to twój najpotężniejszy sojusznik w walce z Olimpem. No ale nie jedyny jednak Atena trochę nam też, że tak powiem, życzy dobrze, żebyśmy jednak doprowadzili do porządku na Olimpie. Hades, oto koniec wędrówki, którą każdy musi odbyć. Ścieżki, z której nie ma odwrotu. No, przekonamy się, myślę, że Kratos da radę spokojnie. No i dobra, jesteśmy w Hadesie. Tam już widzę, mamy pierwszą znajdźkę w typu dwóch skrzyń. O! O towarzystwa się, powiem szczerze, nie spodziewałem. Przytrzymaj L jeden. A, żeby chwycić, okej, dobra. To też będzie bardzo, nam bardzo potrzebne. O! O, widzę, że te wszystkie super ataki, no musimy wraz z ulepszeniem naszej broni one powrócą. Na razie będziemy mieli podstawowe ataki. W ramach Hyperiona ci, którzy noszą sobie boską duszę, mogą przejść. Czyli można powiedzieć, jeszcze nie dla nas. Jeszcze, ale niedługo. Dobra, tu musimy spaść. O właśnie. A tu jeszcze jeden z towarzyszy. No pamiętam, czy za to, ale chyba trofeum było związane z tymi umęczonymi duszami. Nie chcę skłamać. Aha, i to są skrzynie, które będą bardzo nas interesowały. Oko Gorgony. Zdobyłeś oko Gorgony. Zbierz jeszcze dwa, żeby zwiększyć swoje całkowite zdrowie. Dokładnie. Jeśli dobrze pamiętam, to pióra Feniksa, które będą w takich samych skrzyniach, to będą dodawały nam magii. A róg Minotaura to będzie do naszej, że tak powiem, wytrzymałości, ponieważ w niedługim czasie zdobędziemy łuk.
I to będzie zależało od naszej prędkości strzelania. Dobrze. Wiem, że tutaj na lewo jest, yy, tam są skrzynie i tam możemy generalnie się dostać. Więc możemy to uczynić, ale ja wiem, że będziemy jeszcze, tak powiem, tędy wracać. Ale zdobądźmy, im szybciej zdobędziemy te, nazwijmy to kule mocy do ulepszenia naszych broni, może nam to się bardzo przydać. Im szybciej to zrobimy, tym dla nas lepiej. Dobra, mamy zapis gry, więc to uczyńmy. No i dobra, i możemy iść dalej przez czeluści Hadesu. Ważne jest zbijanie tych dzbanów, ponieważ w nich są poukrywane kule mocy. No, mamy trochę życia, więc nie będę marnował skrzyni, bo wiem, że będziemy tędy wracać.
<laughs> Wiedziałem, że kiedyś wrócisz, Spartiato. Czy tęskniłeś?
Bardzo, zwłaszcza za tobą. Armia Sparty przyzwij ochronną falangę tarcz i włóczni, które, która odeprze wrogów. No dobra, wypróbujmy ją. Zapraszam.
Ostrza wygnania będą ci dobrze służyć, Kratosie. Dzięki nim możesz wezwać duchy wygnanych Spartiatów.
I to właśnie czynię. Wygląda to dosyć mocno efektownie, szczególnie, że w tym momencie, jak gra sugeruje wam, żebyście wypróbowali nowe moce, zobaczcie, co się dzieje z paskiem magii. On nie zmniejsza się, wraca do tego rzeczywistego. Więc jeśli gra wam sugeruje, macie okazję, wypróbujcie.
Raduję się, słysząc, jak cierpisz.
No, ja też się będę radował, jak cię znajdę i cię odwiedzę. Nie wiem, czy ci będzie tak wtedy do śmiechu. Ale dobra, najpierw przejdźmy przez linę. Stoicie mi na drodze, wypad z baru. Teraz pamiętam, że tu chyba jeszcze od tyłu mnie zaraz zajdą. O właśnie, dobrze pamiętałem. Co? I skopa, Lewandowski. Pół. Dziękujemy. Wyjazd mi stąd. No to jest najskuteczniejszy chyba atak. O! Bo likwidujemy po prostu, można powiedzieć, jednym trafieniem.
Dobra, to chyba będą wszyscy. Dobra. Zeskakujemy, tam widzę mamy list, zaraz do niego podejdziemy. No, mamy skrzynię z życiem, więc sobie... No, mieszaną skrzynię, co chcemy, życie czy magię, ale magię mamy pełną życia, troszeczkę nam ubyło. Ale wykorzystajmy już jak mamy. No i przeczytajmy ten list. Notatka zapisana przez udręczoną duszę. W tych potwornych ciemnościach nie może rozwijać się delikatny kwiat. Dziś uszanuję wolę Hadesa i zasiądę przy jego stole, lecz przysięgam, że opuszczę to miejsce z tobą u mego boku. Nic nie rozdzieli mnie z Peiritos. Peiritos. Nie znamy gościa Peiritosa. Kto to jest? Wódki z nim nie piliśmy. Nie znamy typa. Ale za to mamy skrzynię z, z kulami, więc to nam wystarczy. Bez kitu ile trzeba było się namęczyć, żeby trzy dzbanki zbić. Dobra, otwieramy. Co tam nas czeka? Aha. I skamieniałe meduzy. A! Nie ma opcji. Nie umawialiśmy się na żadne przytulanie. Najpierw może jakaś kawa. Albo chociaż kino. O ty. O, dobra, mamy ją. A ona zdzieliła nas. O nie. A. No co jest? No kurde, co się dzieje? O, w ostatniej chwili po prostu udało się. Nie wiem, co się wydarzyło z tą gałką. Gdzie się wybiera? Za kłaki ją. No, żeśmy stracili sporo życia. Nie wiem, co się wydarzyło, czemu to nie zachciało zadziałać. Obstawiam, że jesteśmy praktycznie na strzała. Tego musimy bardzo uważać. Dobra, pozbyliśmy się trochę też magii, ale właśnie w tym momencie była bardzo użyteczna. Gdzie się wybierasz? Tak to chciałaś się przytulać. Dobra, czyżby to był ostatni delikwent? Chyba tak.
Z czego ty się tak cieszysz? No, powiem wam, że nasze statystyki życiowo-magiczne wyglądają bardzo mizernie, ale tam na szczęście są skrzynie. I tu są jeszcze dwie ukryte. Dobrze pamiętałem. O, mamy już dwa tysiące kul. Ale potrzebujemy aż czterech, żeby cokolwiek móc zacząć robić. Dobra, uzupełnimy sobie życie, uzupełnimy sobie magię. I jest super. No i tam mamy punkt zapisu, ale nie przejdziemy, ponieważ mamy... Ścieżka jest zarośnięta cierniami. W tej chwili nie możesz przejść. No właśnie, musimy tych cierni się pozbyć.
Ty.
A ty?
Już dość wycierpiałem, Spartiato. Hades skazał mnie na wieczne męki.
Peritos, ziomek od listu.
Moje więzienie zhuby. Ale skoro ty tu jesteś, możesz mnie uwolnić. Wszystko, co mam, to ten łuk.
Okej.
Proszę, uwolnij mnie, a oddam ci go.
Dobra, spoko ziomek. Postaramy się. Zobaczymy, co da radę zrobić.
Bogowie mieli słuszność, przeklinając cię.
Oj, dobra, weź, nie panikuj.
Ogień jest za blisko!
Oj, weź, przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Bogom niech będą dzięki.
Pamiętam, jak pierwszy raz grałem
O, o mały włos.
w tą część na PlayStation trzy, to naprawdę starałem się zrobić wszystko, żeby tego gościa uratować. Wydawało mi się, że nie ma innej możliwości. I do tej pory chyba tak myślę. Jeśli uważacie inaczej, piszcie w komentarzach. Miłą chęcią się z tym zapoznam. Czy jest jakieś alternatywne wyjście z tego? Ale raczej wątpię. Dobra. Musimy się wrócić, żeby otworzyć sobie tam u góry kratę.
Ty głupcze, spalisz mnie żywcem!
Oj, dobra, weź, przestań. Nie panikuj. Zatem jeszcze nie teraz. O Jezus, nie w tą stronę.
Proszę, bądź ostrożny.
Dobra, cicho bądź, cicho bądź, cicho bądź. Musi nam się udać, musi, musi, musi. Dobra, zdążyliśmy. Opsa.
Co czynisz?
Teraz się dowiesz, co? To musimy się uporać tutaj z naszym przyjacielem.
Trzymaj te bestie z dala!
O ty! Dobra, dwa strzały dla ciebie.
Proszę, nie mogę tak mówić.
Dobra, mamy cię.
Proszę, Spartiato, oszczędź mnie!
Oj, dobra, cicho bądź, bo ja teraz tutaj rodeo mam. Cicha!
Jeszcze tak wiele przede mną!
Mhm. Przede mną jeszcze więcej, więc... Sorry. Grzeczny piesek. No niestety. Twój los był przesądzony, przykro mi. No i was, pieski też. Dziękuję. Używaj czerwonych kul do wzmocnień. No, tyle to i ja wiem. Ale jeszcze brakuje tysiąc czterysta niecałe. Łuk Apolla, ognisty łuk, który kiedyś należał. No, dosyć logiczna sprawa.
Zdobyłeś łuk Apolla. Jego ogniste strzały oczyszczą ci drogę.
No właśnie. No właśnie, i teraz jak zauważyliście, doszedł nam pasek właśnie wytrzymałości, można powiedzieć. Żółty, czyli on pokazuje właśnie, ile mniej więcej strzałów możemy wykonać na tam jakąś milisekundę. No i po przytrzymaniu, po przytrzymaniu yy, daje nam to ognistą strzałę, więc dosyć mocna, ciekawa, fajna broń. Ale tutaj mamy jeszcze jeden rebus do rozgryzienia. Nie ciebie, ciebie. O właśnie. Ale trochę nam życia też ubyło. Trzeba będzie zaraz je uzupełnić, ale najpierw fanty. O, masz. Nie trafiłem, dobra. Próbujmy jeszcze raz. Oj, za krótko. Czyli to nie będzie może bliżej sobie przesunę. Nie. Kurde no. Może jak tak będę się unosił? O właśnie. I tu proszę bardzo, mamy skrzynię z kulami mocy. I co tu będzie? Pióro Feniksa, to o czym mówiłem. Zbierz jeszcze dwa, żeby zwiększyć swoją całkowitą magię. No i do tego paska wytrzymałościowego będą potrzebne rogi Minotaura. Dobra, tu poczekamy na życie. Mamy troszkę więcej jak połowę, ale lepiej mieć całe, szczególnie, że już do tej lokalizacji raczej nie wrócimy. No i dobra.
Okej, no i mamy punkt zapisu. No i myślę, że na tym skończymy trzeci odcinek. Dzięki bardzo za uwagę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, koniecznie komentarz. No i zapraszam do obejrzenia czwartego odcinka na moim kanale. Trzymajcie się.